Siemanko, z tej strony Truskawa i w dzisiejszym odcinku na moim kanale pokażę Tobie, jak zdobyć huge peta w bardzo krótkim czasie, a to jest bardzo łatwo. Pamiętaj też, żeby zostawić subika i łapeczkę w górę i żadne odcinki Ciebie nie przegapią. Dobra, też pamiętaj, żeby wbić na Discorda, link masz w opisie tego kanału i co? Już Wam pokazuję. To jest taki poradnik, krótki poradnik. Może jak ci pomogłem, to zostaw sobie łapeczkę w górę, bo na pewno ci pomogłem. Pamiętaj też, żeby stworzyć multikonta. Stwórz sobie, nie wiem, trzy multikonta, na których będziesz farmił na tej ostatniej mapie. To się mega opłaca. Tylko już możemy, mogę tobie opowiadać. Tutaj mamy Secret Mikołaj, czyli Secret Santa. I ludzie tutaj wkładają, no wkładają tutaj huge. I im się, jak już wysłali tego huge'a, to im się tutaj pokazuje, gdzie wysłali tego huge peta. Właśnie tutaj macie screenshota. I tutaj macie, widzieliście, im się pokazuje, gdzie wysłali do jakiejś randomowej osoby. I tutaj macie pudełko na prezenty, zbierz swój prezent. I tutaj zas- mo- może ci się pojawić huge pet darmowy. Czym więcej kont, tym lepiej. Tego mega się opłaca. Ja zarobiłem szesnaście albo dwanaście coś tego huge. Mój rekord w jeden dzień to osiem huge. Dlatego mega się opłaca. Jeśli obejrzałeś ten odcinek, dzięki za uwagę. Dzięki, do zobaczenia i cześć.